Demokracja walcząca w działaniu. Wieża Babel eurokołchozowa. Trochę dzieło w procesie. Tak z zewnątrz ta wieża wygląda, jakby właśnie architekt inspirował się wieżą Babel Bruegla. A, a tu widzimy, że częściowo w remoncie, w środku, no cóż, minęło już parę lat, proces dekapitalizacji postępuje, na wyższe piętra nie zawsze dochodzi ciepła woda. Nie narzekam, tylko informuję, że ten eurokołchozowy Titanic wyglądał fajnie, póki stał w suchym doku, w porcie, a, a teraz idzie na dno. No i pytanie, rodacy Polacy, czy idziemy tam, dokąd ten Titanic zmierza, czyli na dno, y, przyspawani, czy może czas najwyższy odczepić naszą, może ciasną, ale jednak własną szalupę, bo demokracja, demokracja w akcji, demokracja w działaniu, demokracja walcząca, ona zawsze prędzej niż później odsłania swoje wredne, totalniackie oblicze i właśnie ostatnio odsłoniła, kiedy wariant rumuński został skutecznie przeprowadzony we Francji. W Rumunii odstrzelony został, jak wiemy, pan Georgescu, który wygrał, a właściwie wygraną w wyborach prezydenckich miał w kieszeni. No i, i po prostu go nie zarejestrowali. A w ostatnich dniach we Francji pani Maryna Le Penowa została odstrzelona wyrokiem sądu, notabene wcale nie najwyższej instancji, i jeżeli ten wyrok się utrzyma, a dlaczego miałby się nie utrzymać, to pani Maryna nie będzie mogła korzystać ze swojego prawa biernego wyborczego, to znaczy kandydować w następnych wyborach przez ładnych parę lat, co sama definiuje jako zadanie jej śmierci politycznej. Ciekawostka, bo tak się starała pani Le Pen, tak się starała, tak była układna, tak daleko wyszła naprzeciw oczekiwaniom mainstreamu i, i, i tego reżimu mafii służb. Iluż, iluż we Francji pewnie, pewnie ta triada jest szczególnie mocna. Skapitulowała na tylu odcinkach frontu, Wyprzedała konserwatywne, prawicowe postulaty po to, żeby być dobrze z Żydami, po to, żeby być dobrze z sodomitami. Przystąpiła, bądź co bądź współtworzyła tutaj taką grupę w Eurokołchozie, której członkiem obserwatorem jest jedna z żydowskich partii rządzących w państwie położonym w Palestynie. No więc tak się starała, tak, tak starała się dostosować do oczekiwań mainstreamu, no a na koniec została skasowana. No i pytanie, jaki wariant zostanie zrealizowany w Polsce? Czy ci, czy ci poszukiwacze mitycznego centrum, czy ci, którzy opuścili prawą flankę polskiej sceny politycznej, już ani wolnościowe, ani narodowe, ani konserwatywne postulaty nie są wysuwane przez zmierzających do centrum, czyli do bagna, mówiąc po francusku, bo to z ich tradycji politycznej to określenie bagno między prawicą a lewicą. Ci, którzy liczą na to, że im mainstream da żyć, da funkcjonować, da urzędować, czy się w Polsce przypadkiem nie przeliczą podobnie, podobnie jak się przeliczyła liderka francuskiego Frontu Narodowego. Tu w każdym razie, powiedzmy to sobie wyraźnie, żadnych złudzeń. Panowie, tam gdzie demokracja walczy z wolnymi narodami Europy, gdzie sięga po naszą majętność, gdzie za nic ma naszą godność, wolność i tradycję, tam nikogo nie powinno to dziwić, więc, więc my przynajmniej na prawej flance, my wolnościowcy, narodowcy, konserwatyści, tradycjonaliści, niezniuansowani i bezprzymiotnikowi, my przynajmniej nie jesteśmy zdziwieni. Do zobaczenia.